Ten progres, jestem tu długo w tym klubie, od zawsze w tym mieście i jest zauważalny tak gołym okiem, czyli systematycznie podnosimy ten poziom sportowy do góry. To dzięki temu, że właśnie mamy wsparcie finansowe, organizacyjne, ta infrastruktura, jak prezydent już podkreślił, jest coraz, coraz lepiej rozwinięta. Podziękować chciałem prezesowi, który piastuje ten urząd i sprawnie kieruje tym klubem i dzięki temu też to wszystko funkcjonuje bez jakichś większych zgrzytów. Oczywiście jakieś drobne zawsze niedociągnięcia, mankamenty, niezależne od nas wszystkich, jakby istnieją. Wszystkim tu pracownikom, tak, urzędu, którzy też wspierają i są sercem z nami, kibicom, którzy nas też dopingują, bo to jest też bardzo ważne. No i zawodnikom przede wszystkim chciałem też złożyć podziękowania, bo to jest, oni są głównymi autorami, reżyserami tego sukcesu historycznego, bądź co nie bądź, bo mamy półmetek, ale przynajmniej tego półrocznego planu. Miejsce, jakie zajęliśmy teraz na półmetku, plus pozycja w Pucharze Polski potwierdza, że jest to jakby wyjątkowa na razie runda. Moim współpracownikom, trenerom Sebastianowi Łukiewiczowi, Hubertowi Kościukiewiczowi, którzy bardzo dobrze pracują, są efekty namacalne. Trener bramkarzy pod swoją tu opieką <laughs> bramkostrzelnego bramkarza się doczekaliśmy.
Strzela bramki.
A tu Hubert jako mój najbliższy współpracownik, też podziękowania dla niego, bo bardzo dobrze wykonuje swoje obowiązki, swoją pracę i dzięki temu to wszystko funkcjonuje na tym poziomie. I jeszcze raz gratulacje dla nas wszystkich.
Dziękuję bardzo, dziękuję. To co roku coś.
Ja, panie prezydencie, jeszcze jak mogę, kontynuując już tutaj myśl trenera, tak, jako przedstawiciel drużyny, chciałbym również podziękować prezydentowi i prezesowi. Taki tworzycie panowie wspólny tandem, który ciągnie tą grudziądzką piłkę. Jesteśmy zadowoleni z tego, że tutaj jest naprawdę stabilnie, wszystko jest gdzieś tam regulowane. Jeżeli na coś gdzieś tam brakuje, to wiadomo, jest czysto opowiedziane wtedy i wtedy będzie wszystko wyrównywane, także tu nie ma żadnego problemu, gramy w otwarte karty, w czyste karty i cieszymy się bardzo, że w takim gronie możemy się tutaj spotykać. Wiemy też o tym, że tutaj, tak jak trener wspomniał, i całe miasto jest zaangażowane w to, żeby ta piłka szła do przodu. Co pół roku są chyba tego efekty. Myślę, że kibice są również zadowoleni. To jest nie tylko udział nas jako zawodników, ale również tych, których gdzieś tam nie widać na boisku, czyli tak jak mówię, prezydenta, prezesa, różnych sponsorów, którzy wspomagają grudziądzki klub. I to nam pomaga w tym, żeby coraz lepiej grać i mam nadzieję, że sprawiać przyjemność kibicom zarówno w lidze, jak i w pucharze. Myślę, że te emocje gdzieś tam już się udzieliły. Przed nami za niedługo, tak, już zacznie się rozmowa o Wielkiej Legii, także myślę, że tu prezydent też będzie często brany do odpowiedzi. Zapraszamy do szatni od czasu do czasu pana prezydenta, tam też hucznie czasami można jakieś zwycięstwo Uczcić i porozmawiać i zapraszamy naprawdę bardzo.
Jak mnie pan kapitan kiedyś zaprosi, to wejdę, bo ja mam zasadę do szatni nie wchodzi, do szatni wchodzą trenerzy i może od czasu do czasu prezes.
Gościnnie możemy nawet na trening zaprosić.
Dobrze.